No dzisiaj yy, bardzo szybkie danie będzie. Szybkie i tanie i proste do wykonania. A pewno to robicie też, ale na specjalne życzenie dla soka z buraka szybkie danie, ale krótki, ale filmik nie będzie długi. Yy, czyli co, makaron ze szpinakiem i z fetą. Tutaj mamy szpinak a la creme. Ta paczuszka kosztuje chyba, z tego co pamiętam, euro trzydzieści. No, taka mała. To na spokojnie na dwie, trzy osoby starczy. Feta holenderska z Jumbo, euro trzydzieści coś tam. dwieście gram to już wystarczy na jedną porcję. Masło potrzebuję i czosnek dla chętnych, co lubią, jak im z gęby śmierdzi. No i co, bierzemy czosnyka, obierzemy troszeczkę. Dużo go nie będziemy brać. Makaron już jest ugotowany. Nie będę się w niego bawił. Wiem, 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 wiem. Nie ma tu miejsca, jest paskudne dojście, ale tutaj nie ma co wymyślić niestety. Taka jest tutaj wnęka kuchenna. Niczego się nie, tu nawet nie można nic przybić, bo jest dykta. Płyta jakaś tam, nie? Działowa. Daję masełko, mimo że w tym kremie ponoć trochę jest, ale ja wolę, żeby tam troszeczkę więcej było tego masła. To się nam rozgrzeje, rozpuści. Ten szpinak już jest w kosteczkach, tylko do rozpuszczenia. Jak pójdzie na patelnię, to zaraz to wszystko puści, widać, widać, nie? Proszę bardzo. Można oczywiście bawić się w listki, ale tak jest szybciej. Makaron ugotowany wczoraj. Dzisiaj już nie ten. Wczoraj był gotowany, bo dla córki robiłem zupę mleczną rano, no to mówię, usmażę, <laughs> ugotuję trochę więcej. Będzie, będzie na dzisiaj. Dzisiaj trochę w robocie dostałem, <clears throat> bo tam skrzynkami trochę musiałem rzucać więcej niż zwykle. Oprócz tego przygrzało. No tego masełka akurat będzie. Czosnek obierzemy. Dzisiaj żarówka mi jedna poszła. Nie mam czasu kupić. Wczoraj poszła. Jutro zajadę do Karweja, bo też tam planuję pojechać z kamerką, nie? Żeby odpalić, jak to robię czasami w sklepie, że jestem. Ludzi nam tu dzisiaj ubyło z roboty. Trzy osoby. Nikt nic nie wie, o co chodzi. Ech, ale szefu tam chyba się za bardzo tym nie przejął.
Dziewczyny poszły na spacer, u nas też już ten, no u nas. Wszędzie zegarki są przesunięte, ciemno już u nas. Trzeba sobie zegarki w głowach poprzestawiać. Wczoraj jak się walnąłem. A wczoraj na live nie byłem, bo z córką Króla Lwa oglądałem, nie? Fajny film, tylko nie dla dzieci małych, bo nie wiem, jak to oglądał, to wie. Wiecie, te hieny, nie? Są straszne. Mhm. W ogóle tak naturalistycznie ten film wygląda, jakby to nie animacja była, tylko zwykłe zwierzaki, filmy ponagrywane gdzieś tam z dżungli. A nie wiem, czy ta wersja była w trzy D też, czy nie? Ogólnie planuję zakup telewizora właśnie z funkcją trzy D, ale to przed, y, chyba sobie zrobimy z Gosią prezent świąteczny. Już tam pierwsze zajawki patrzyłem na, yy, <laughs> zajawki patrzyłem, patrzyłem na MediaMarkt, tu holenderski. Jest fajny sprzęt. Dobra, tyle starczy, bo nie ma co tam się zaczoskować za bardzo. No i co? Do tego ja sobie wrzucam jeszcze nie... Oj, ty, kurde, uciekło mi. Do tego wrzucam sobie szpinaczek a la creme. A później na to pójdzie feta, to się wszystko ładnie zbełta. I zobaczycie, ja potem, bo można ten makaron sobie wywalić na ten, ale musiał być świeży, nie świeżutki. Na talerz i szpinakiem zalać i tam samemu sobie każdy bełta, a ja to robię to wszystko razem na talerzu, żeby to było szybko i praktycznie. Jedziemy szpinak. Pokryweczka i niech się tam tutaj nam pichci i zaraz się podłączę od początku. No tak się zaoferowałem robieniem tego obiadu, że obiadu kolacji, że zapomniałem, że mam nagrywać, nie? Feta jest pokrojona, znaczy poszarpana tutaj. Troszkę pieprzu. Czosnek był tym tutaj tu zrobiony. Tyle zostało z czosnku. Jak to się wszystko już zmaseruje ładnie, elegancko, no to wtedy dodam makaron. To się wszystko ładnie poprzykleja i to będzie już zjadliwe, nie? I to bardzo szybko się robi, naprawdę. To jest takie fajne, proste danie i niedrogie. I to my dzisiaj tego nie zjemy na pewno, bo tego będzie dużo. Później pokażę wam ile. No i tutaj już nam się wszystko rozpuściło. Elegancko. Konsystencja kleista, taka ma być. A czosnek czuć. Tam troszeczkę pieprzu dodałem, troszeczkę soli też. I teraz do tego makaronu wpierdzielam.
Pamiętajcie, że to makaron jest ugotowany wcześniej. No. Na razie to tak rzucimy, żeby on tutaj nam nasiąkł tym wszystkim. Nie wiem, chyba w Biedronce w, w Polsce też jest do kupienia, czy w jakichś innych sklepach ten, ten yy, szpinak. O, proszę bardzo. Specjalnie musieliśmy do tej patelni zamawiać, yy, nie zamawiać, nie. Chcieliśmy zamówić w Holandii, ale byliśmy w Polsce, jest taki w Myśliborzu sklepik fajny, gdzie takie pierdoły można kupić, nie? Duży, takie tysiąc jeden drobiazgów. I tam właśnie kupiliśmy pokrywkę do tej patelni trzydzieści dwa centymetry. W ogóle patelnia fajna jest. Dobra jest, bardzo dobra jest. No i tu już jest prawie gotowe. Tylko wybełtać i pod przykryciem wszystko się rozgrzeje. Ja myślę, że gdzieś pół godziny wszystko razem z gotowaniem makaronu. O, jak się fajnie pokleiło. Elegancko. O, właśnie o to chodzi. O, ale będzie dobre. O, jakie to będzie dobre. Mm. To na dwie, na trzy osoby starczy taka porcja. Tak mi się wydaje. Ale jak dobre, to może na dwie osoby nawet nie wystarczyć. Dobra, ale to będzie pyszne. Mm. A jeszcze zamieszam. Jeszcze wybełtam. Mm. Ale czuć tym szpinakiem normalnie. Czuć tym szpinakiem. <laughs> No, smacznego.